Jak wspaniale jest wziąć makaron i polać go czekoladą. Och, to po prostu cudowne. Jakie apetyczne. O tak. Świetnie, zaczynam. Zobacz, jaki mam super makaron. A ja mam makaron z gumą do żucia. O tak, z hubą bubą będzie fajnie. To będzie niesamowite. Widzicie? Ale super! Wow! Ojej, co się dzieje? Gdzie my jesteśmy? Wow, to nowy challenge! Ale ekstra! Co mam zrobić z tymi pałeczkami? Będę jadła makaron w ten sposób? Chwila. Jednak w ten sposób. Tak jest o wiele łatwiej. Co? Kurczę, co za porażka. Haha, zobacz, jak to się robi. Chwytasz ostrożnie kilka kawałków i wkładasz do ust. To nie jest takie trudne. Wręcz przeciwnie. Ach, głupie pałeczki, obejdę się bez was. Założę kask, wezmę pilota i mam super sprzęt do chwytania makaronu. Będę go używać w ten sposób. Wyszło świetnie. Tak jak trzeba. Widzicie? To działa. A teraz muszę to włożyć do buzi. Ale dobre. Wspaniałe. Chwytam. I jeszcze raz. O tak, kolejna porcja makaronu. Co za cuda. No pewnie, to smaczny i technologiczny wynalazek. Ekstra, po prostu ekstra. O, a ja mam tylko pałeczki. Spróbuję nimi zjeść. Makaron jest pyszny. Cudowny. Fantastyczny. Mogę z niego zrobić balona. Wezmę więcej makaronu. Jaki dobry. Mogłabym to jeść non-stop. Och, mój cudowny makaron. Mam pomysł. Pyszny. Co to było? Czy to guma? Ach. To nie ja. A teraz zrobię ogromnego balona. Największego na świecie. Patrz. Wow, jaki duży. Mam pomysł. Zupełnie przypadkowo go przebiję. Ups. Haha, jesteś cała w gumie. O nie, jestem w gumie. To straszne. Co robić? Jak to zmyć? Przepraszam.
Wow, jakie ciekawe pudełeczka. Co tam jest? Na pewno coś pysznego. A ty co masz? Ja mam śliczną czekoladę Milka. Jest taka pyszna. Rozpakuję ją i ugryzę. O tak. Po prostu rozpływa się w moich ustach. Mogłabym to jeść cały czas. Popatrz, jakie to pyszne. Ja mam coś lepszego. Kolorową posypkę, która zamienia się w gumę. Widzisz? Zobacz. Mój balon będzie idealny. Fajny, co? Lepiej luknij, co ja tu mam. To czekoladowa fontanna, więc spójrz, co teraz zrobię. Wrzucam kawałki czekolady do tej fontanny. I jeszcze więcej czekolady. Wrzucę całą czekoladę. O tak. A teraz włączę to czekoladowe cudo. Ale najpierw muszę rozpuścić czekoladę. Użyję do tego celu suszarki. Super! To już wygląda fantastycznie. Co za pyszności. Włączam fontannę. I patrzcie na to! Fajnie, co? To jest takie piękne. A teraz wezmę dużą rurkę i wypiję całą tę płynną fontannę. Rewelacja. Mogę? Proszę. I wcale już nie chcę. Wymyśliłam, co zrobię z moimi drażetkami. Wsypię je do tego urządzenia i zrobię watę cukrową z gumy. Mam mnóstwo kolorowych drażetek. Patrz! O tak, to będzie piękne. Tylko spójrzcie, niebieska wata cukrowa. Pyszka! Jakie to jest dobre. O tak. Patrzcie, nadmuchałam balona. A teraz zrobię zielonego. Okej. Jeszcze trochę. Aha, i jeszcze jeden kolor. Różowy to mój ulubiony. Już wiem, co zrobię. Teraz wezmę tę watę cukrową i zanurzę w czekoladowej fontannie. To będzie niesamowite. O tak. Spójrzcie. O nie! Czy to się rozpuszcza? Och, zniknęła. Co? Co za porażka. To takie pyszne. Co ja tu mam? Też mogę dmuchać balony. Ekstra. O nie.
Mam całą paczkę miętowej gumy do żucia. To interesujące. A ja mam wspaniałe czekoladowe kulki Maltesers. Zobacz, jakie są piękne i pyszne. Po prostu cudowne. Jestem gotowa, żeby je jeść. Są takie cudowne, takie czekoladowe i takie chrupiące. Mogę je jeść w ten sposób. O! Wypełnię nimi całą buzię. Jedzenie ich jest mega zabawne. Zjem tyle, ile dam radę. Są ekstra. Jestem zachwycona. Okej. Mam nadzieję, że moje gumy też będą pyszne. Zjem jedną małą i nadmucham balona. Jest mi troszkę chłodno. Ale jest okej. Wow. O, patrzcie, jaki fajny śnieg. Super. Teraz muszę zjeść całą gumę. O tak. I zrobię ogromnego balona. Troszkę mnie zmroziło. O! Z mlekiem to też jest bardzo smaczne. Jakoś zimno się zrobiło. Założę szalik. Ojej, co się z tobą stało? Mam tu coś dla ciebie. Zobacz, jaki ciepły szalik. Lepiej, co? Och, dziękuję bardzo. Chyba wpadłam na pomysł. Jeśli wleję mleko do tych kulek i wszystko wymieszam, to będzie bardzo smaczne. Zobacz! Super! Mleko zrobiło się czekoladowe. No, ekstra! A teraz zamrozimy to pudełko. Włożymy patyczki. A teraz ja przeżuję gumę i zamrożę. To działa, zobacz! Ekstra! Super! Mamy teraz lody czekoladowe. Są takie pyszniutkie. Po prostu niesamowite. O tak. No, to był świetny pomysł. Zgadzam się. Super! Przybij piąteczkę. Właśnie obejrzałeś zabawne wideo o jedzeniu czekolady i gumy do żucia. Kto najbardziej ci się podobał? Z czego się najbardziej śmiałeś? Napisz w komentarzach i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia!